Cześć kochani, z tej strony Agadim i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam 5 poleceń produktów, które naprawdę warto mieć, które kosztują niecałe 20 zł. Tylko jeden będzie kosztował, uwaga, 23,85, ale będzie to SPF 50. A to jest rzadkość, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie oglądało i znajdziecie tutaj jakieś perełki. Zapraszam. I zacznę sobie tutaj może od tego kremu z wysokim filtrem, bo temat jest teraz gorący, a bardzo często dostaję też od Was wiadomości z prośbami o polecenie produktu, który jest wysokim filtrem, nie bieli, świetnie sprawdza się pod makijażem i nie jest drogi. I ja ze wszystkich filtrów, które mam, zazwyczaj kupowałam kremy powyżej 60-70 zł i to jest taka cena, którą standardowo dawałam za kremy z wysokim filtrem i wzwyż. Natomiast wiem, że dla wielu z Was ta cena jest zaporowa i potrzebujecie po prostu czegoś tańszego, ale skutecznego. I ja wcześniej nie trafiłam na żaden produkt, który satysfakcjonowałby mnie na tyle, żebym mogła go polecić na kanale, ale dzięki Klaudii Cukierpuder i Magdzie Racji Pielęgnacji, które w ostatnim czasie wydały takie boksy pielęgnacyjne, trafiłam na ten krem, który był w Basic Boxie, czyli tym boksie podstawowym. Jest to Dermedic Sunbrella 50+, który jest skierowany do skóry z problemami naczyniowymi, ale ten sam krem jest też w wersji dla skóry tłustej i mieszanej. I słuchajcie, to jest jeden z najlepszych kremów z filtrem ze wszystkich, jakie próbowałam. Dodatkowo w internecie dorwiecie go za, uwaga, 23,85. I to za krem z wysokim filtrem, który nie bieli, nie zapycha, świetnie sprawdza się pod makijażem. Mam go dzisiaj pod takim bardzo mocno kryjącym podkładem Start i nic mi się nie ślizga, nic mi się nie roluje, wszystko pięknie się utrzymuje do samego końca dnia. Naprawdę jest to jeden z najlepszych kremów z filtrem, jakie miałam okazję używać. Dodatkowo jego cena 23 zł 85 groszy w internecie, około 30 zł stacjonarnie. No perełka, naprawdę. Jeżeli szukacie skutecznego, dobrego kremu z filtrem, który będzie dla Was przyjemnością i nie będzie Wam rozwalać portfela, to to jest coś, co koniecznie musicie sprawdzić. Drugi produkt, który chciałam Wam polecić, to płyn micelarny od Eveline z serii kokosowej. Kosztuje 16,99. Oczywiście można go dorwać w promocjach, więc będzie jeszcze taniej. Jest to obok tego czarnego płynu micelarnego z Eveline. Najlepszy z płynów, jakie stosowałam. Bardzo szybko zmywa makijaż, nie trzeba mocno pocierać twarzy, żeby rozpuścił makijaż. Ja kiedyś na live'ie u Eveline robiłam jego test na żywo i wystarczyło przyłożyć na chwilę wacik do naprawdę mocnego, wodoodpornego makijażu. Wszystko się pięknie rozpuściło. Dziewczyny na live'ie nie potrafiły uwierzyć, że naprawdę jest tak skuteczny, więc jeżeli jeszcze nie próbowałyście płynów micelarnych od Eveline, to zarówno czarny, jak i ten kokosowy, który jest delikatniejszy, mam wrażenie, no trzeba sprawdzić. Tym bardziej, że on ma ogromną pojemność, więc gdyby to przeliczyć na mililitry w porównaniu z innymi płynami micelarnymi innych marek, które mają zdecydowanie mniejsze buteleczki, to już w ogóle wychodzą za te płyny śmieszne pieniądze, więc polecam serdecznie. Moje najnowsze odkrycie z Rossmanna, które polecam Wam kupić, póki jeszcze jest, chociaż stacjonarnie to nie wiem dokładnie, ponieważ kolekcja była bardzo często w Rossmannach wyprzedana, ale sprawdzałam specjalnie na oficjalnym sklepie online Wibo i możecie jeszcze tę bazę kupić w internecie, jeżeli jej nie dorwiecie w Rossmannie. Jest to baza z kolekcji Stysia dla Wibo, która nazywa się Sticky But Not Tricky. I to, słuchajcie, jest zamiennik bazy P. Louise i mogłabym się pokusić o stwierdzenie, że na tej bazie pracuje mi się jeszcze lepiej niż na bazie P. Louise, więc mam nadzieję, że ta baza po wykończeniu się całej, po wyprzedaniu się całej kolekcji wróci jako taki stały produkt, bo jest tak świetnym produktem, że naprawdę gratuluję Stysiowi, że zrobił takiego sztosa, bo trzeba to tak nazwać. Jeżeli szukacie dobrej bazy pod cienie, która będzie miała w sobie pigment i będzie ułatwiać Wam aplikację cieni, blendowanie ich do idealnej chmurki, to to jest to, co trzeba mieć. Jeżeli jeszcze gdzieś znajdziecie w Rosku, to kupujcie od razu, a jeżeli nie, no to na sklepie online jeszcze jest dostępna. Dalej moje największe zaskoczenie odnośnie prasowanych pigmentów za nieduże pieniądze, bo ten produkt kosztuje 17,99. Jest to, uwaga, Constance Carol. Nie wiem, czy to jest polska marka, czy nie. Zaraz tutaj sprawdzę. Mamy tutaj Częstochowę, więc jest to polski producent, wegańska formuła i zamknięty w słoiczku pigment, który jest tak kremowy, tak pięknie błyszczy i nie wymaga żadnego kleju do brokatu, żeby idealnie się przykleić i robić efekt jak inny pigment na kleju do brokatu, że naprawdę jeżeli jeszcze nie znacie tego produktu, to jest sztos, to jest czysta metaliczna tafla.
która jest dostępna w kilku kolorach. Ja mam akurat odcień numer 34, ale ten produkt zachęcił mnie do kupienia większej ilości kolorów, bo po prostu praca z nim jest super prosta. On odmienia makijaż w 3 sekundy, robi z niego taki efekt wow, więc jeżeli nie lubicie się bawić z klejami do brokatu, z sypkimi pigmentami, zależy Wam na intensywnym efekcie, dobrej trwałości, bo to utrzymuje się przepięknie cały dzień, aż do samego zmycia makijażu. Tutaj nic się nie rozwarstwia, pomimo tego, że ten produkt jest dość taki tłustawy, taki kremowy pod palcem. No zobaczcie, zobaczcie ten metal. Naprawdę warto, warto 100%. Jeżeli jeszcze nie znacie, bierzcie. No i na koniec pomadka, którą mam teraz na ustach. Bardzo mocno kryjąca, błyszcząca formuła, długo utrzymująca się pomadka w płynie marki Golden Rose Vinyl Gloss. Stricte chodzi mi o odcień numer 02, ponieważ o niego najczęściej dostaję pytania, co to jest za kolor. Jest to taki idealnie wypośrodkowany nude, nie za beżowy, nie za różowy, taki bardzo stonowany, nie za jasny, nie za ciemny, po prostu idealny, będzie pasował wielu karnacjom. I jest to produkt, który bardzo często wykorzystuję w makijażach i zawsze dostaję o niego pytania, więc kosztuje 18,90. Jeżeli lubicie takie właśnie formulacje, takich błyszczących, bardzo mocno kryjących pomadek, to to jest jedna z najlepszych, jakie znam. Także no, polecam. Również wpada tutaj do tej top 5 produktów do 20 zł. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że film był przydatny, że znaleźliście tutaj produkt, którego jeszcze nie znacie i Wam się sprawdzi. Dajcie mi koniecznie znać, jak przetestujecie, czy się sprawdził tak dobrze jak u mnie. I czekam na polecenia Waszych ulubionych produktów do 20 zł. Zostawiajcie je w komentarzach. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być z filmami na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.